Odzywałam się dzisiaj cały dzień ze względu na to, że nagrywaliśmy film do Karola i w sumie tak szybko zleciał ten dzień, że to jest jakaś masakra. Teraz z dziewczynami wpakowałyśmy się w auto i jedziemy do sklepu. Mi skończył się podkład i inne kosmetyki, więc babski wyjazd zawsze spoko. Marta, przeczytacie? Oczekajcie.
Elo.
I da się to zmienić w trakcie? Ej, nie wiedziałam.
Kurczę pieczone.
Fajnie.
No ładnie.
Jak pięknie. Uwielbiam naszą okolicę. Jest tutaj prze, przepięknie. Patrzcie na te drzewa. Nice. Tutaj panowie budują kolejny piękny dom. No te domy są magiczne. Idziemy właśnie na przejażdżkę z Martą i z Monią. Yy, jedziemy do sklepu. A z rzeczy bieżących bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję za wszystkie gratulacje, za wszystkie oznaczenia, za wszystkie direct messages, w których się rozpisywaliście i pisaliście mi takie długie wiadomości. Postaram się odpisać na wszystkie. Dzisiaj do tego siądę i będę odpisywać, bo naprawdę daliście mi takiego kopniaka do działania, tyle motywacji, że masakra. Monia tematycznie dzisiaj ubrała koszulkę Los Angeles z nowej kolekcji. Jeżeli jeszcze takiej nie macie, a chcielibyście taką zgarnąć, to gdzie mają Monia wbijać?
Wersow kropka com, zapraszamy serdecznie.
Dokładnie, wbijajcie na naszego Instagrama i na stronę Wersow Store. Przebrałam i dwa miliony świętuję w dresie, ale w dresie najwygodniej. Nie no, przyznam się Wam szczerze, że już troszeczkę wczoraj przyświętowaliśmy yy, i było naprawdę bardzo, bardzo, bardzo miło. Dawno się tak fajnie nie czułam jak wczoraj. Dlatego, że właśnie Monia i Marta zabrały mnie wczoraj na plażę, Karol też z nami pojechał, potem ekipa jeszcze zrobiła mi małą niespodziankę. No ogólnie naprawdę było mega, mega, mega fajnie. No a dla tych, którzy się nudzą i wstają na przykład o poranku, bo już teraz ogarniam, że jest już u Was noc, to, <laughs> to zapraszam Was na film, bo tam bardzo fajny film z dziewczynami i wreszcie odważyłyśmy się powiedzieć, co w sobie lubimy, czego w sobie też nie lubimy, co chciałybyśmy poprawić i poruszamy dużo takich babskich, ale ważnych i też często takich niewygodnych pytań. No, zapraszam Was.